Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj odcinek dla Iwonki oraz Piotrka. Iwona oraz Piotrek no, wygrali u mnie, zostali wylosowani w konkursie na 2000 subskrypcji. No i nagrodą było właśnie zestaw zdrapek za 30 zł, który wydrapię na kanale i to, co będzie wygrane, trafi do zwycięzcy, do danego, no do posiadacza danego zestawu. Wiadomo, o co chodzi. Czyli jak coś tutaj wpadnie, to idzie albo do Iwonki, albo do Piotrka. I co? Iwona no, ma swój kanał zdrapkowy, serdecznie Was zapraszam, odnośnik będzie w tytule. Poprosiła mnie o mega linię z konkretnym numerem. Z numerem 6 mam, tak jak chciałaś, Iwonka. No i poprosiła jeszcze o króla cashu, ale z dowolnym numerkiem. No to wybrałem z całego wachlarza numerek 5 mi się wybrał. Natomiast Piotrek poprosił mnie o ekstra linię, gruby cash, dowolny numerek. No i jeszcze jedną zdrapeczkę, żebym wybrał jakąś za 10 zł. No i wybrałem, postawiłem na mega pensję, więc wkład dzisiaj to jest 60 zł. Trzymajcie, kochani, kciuki za Iwonkę i za Piotrka. Jeszcze raz Was serdecznie zapraszam do Iwony na kanał. Ostatnio właśnie w ekstraliniach fajną, fajną wygraną trafiła, więc kto nie widział, serdecznie zapraszam. Iwonko, trzymam za Ciebie mocno kciuki. Zaczynamy od Twoich zdrapek. Król Cash, numerek 5. Szukamy korony, pliku, który mnoży wygraną raz 2 i liczb takich jak 28, 53, 58, 17 i 52. Oczywiście jak coś się trafi, od razu piszcie do mnie maila z numerem konta i Wam to przesyłam. 31, 22, takie oto zasady, 39, 37, już nie daję tam jakiegoś czasu na zgłoszenie się, bo wiem, że na pewno się jak coś zgłosicie. Powygrane 27, 45, 32, 18, starałem się jak najlepsze zdrapki wybrać, 48, 43, wiemy jakie są zdrapki ostatnio, 24 kapryśne, 38, 13, 55, ostatni rząd 34, 33, 57 blisko. 12 i 54. No niestety jest pusto. Tutaj mi się odsłoniła jedna z kontrolnych. Dokładnie pusto. No szkoda. Iwonko, zobaczymy numerek szósty, taki jak chciałaś, megalinie. Może tutaj coś fajnego wpadnie. Masz szczęście do linii. Liśki, wiśnie. Trafić taką wygraną to naprawdę wow, szacunek. Też bym chciał takie linie kiedyś dorwać. Ekstra linie. Liśki, wiśnie. Już nic więcej nie mówię, nie chcę tutaj spoilerować. Kto jest ciekawy, co tam wpadło Iwonki, serdecznie zapraszam. Brunetka kanał. Dobra. Pióro żółw. Żółw i pióro. Jak pomijam, to przepraszam, wszystko się tutaj znajdzie. Są kontrolne, więc nic nie zginie. A jak pominę jakąś główną albo dużą wygraną, to na pewno dacie mi znać w komentarzach. Lody Biedronka. To był żółw, o. Lody i Biedronka. Nagrywam w sobotę, więc w niedzielę wpadnie odcinek. Bardzo bym chciał, żebyście coś mieli tutaj w tych zdrapkach. Zegar, arbuz. Zegar jest. Arbuz też jest, widzę. Koło zegara. O. Zegar, zegar. Arbuz. Tu mamy zegarek. Arbuz. Dobra. Mamy to. Następnie klapki i flaming. Klapki i flaming. Flaming jest. O, tutaj mamy flaminga i klapki. Dobra. No jest blisko w niektórych miejscach. No zobaczymy, czy dadzą wygrać. Naszyjnik motyl. Motylek mamy. Fajnie, dziękuję Wam wszystkim za te 2000 subskrypcji. Gratuluję jeszcze raz Iwonce i Piotrkowi wygranej. Sakwa Popcorn, kolejne rozdanie, jakie zrobię na, myślę, na 3000. Może to jeszcze trochę potrwać, więc no zobaczymy. Idzie nawet jakoś to te subskrypcje ruszyły. Foto szminka.
Szminka. Foto, szminka. Dobra, więcej nie widzę. Jest foto jeszcze. Foto bym pogubił. Diament korona. Ale dajcie coś tutaj, jakąś linię, co najmniej jedną. Diament korona. Diament jest. Dobra, następnie prezent, klucz. Klucz. Prezent, przepraszam, prezent. Prezent mamy. Klucza chyba nie kojarzę za bardzo. Jest jednak jeden klucz, fajnie. Łódź, winogrono. Widziałem te symbole. Szkoda, że nic nie dają. Nic się nie chce układać. Piłka, serce. Piłka, serce, piłka, serce. Serce, serce. Piłki nie ma. Pierścionek, auto. Pierścionek i auto kojarzę. Patrzcie, tak to układają, żeby nic nie wpadło. Ale wiecie, już tak miałem, że w liniach nic nie było, a był bonus, był dolarek. No i ostatnie dzwon i podkowa. Dzwon i podkowa. Tu było serce. Jest dzwon. No nic niestety nie ma. Perła. Iwonko, bardzo mi przykro. No tutaj akurat sama chciałaś numerek szósty, no niestety pusty. Natomiast król cash, no ja źle wybrałem, za co przepraszam. No szkoda, szkoda, że nic u Ciebie nie wpadło, ale dzięki jeszcze raz wielkie za udział w konkursie. Takim trochę ukrytym w sumie. No i gratuluję wygranej, tak, że Cię wylosowałem. Teraz mamy tutaj zdrapeczki Piotrka. Piotrek postawił na ekstra linię gruby cash. No i poprosił mnie, żebym postawił na jakąś zdrapkę za 10 zł. Mam mega pensję. Może od niej sobie zaczniemy. Mega pensja. Wybrałem z numerem drugim też losowo, nie patrzyłem na numerki. Szukamy wygrywających liczb i ewentualnie dwa razy napisu mega pensja. Wygrywa 49, 12, 8, 40 i 28. 19, 48. Dobrze, że nie dali pierwszego boka. 27, 32 i 1. Następnie 18, 9, 46, 38 i 4. Ale pustaki wziąłem. 13, 31, mega pensja, 45 i 41, 6, 14, 29, 47 i 22. No niestety pusta ta zdrapka. Różne kontrolne. To się zgadza. Niestety pusto. Teraz co? Gruby cash. Ostatnie z premier, numerek 12. Premiera mi fajnie poszła. Szukamy wygrywającej liczby, worka, no i portfela, który mnoży wygraną razy 2. Wygrywa 8, 36, 3, 1 i co? 17 jeszcze, dobra. A jest 25, 5. Jest portfel. No Piotrek, masz wygraną. Co najmniej 20 zł. Fajnie. 15, 39. No miałem sam wybrać obojętnie jaką zdrapkę i jest. Jest wygrana w numerze 12. 40, 33, 3. Jest kolejna wygrana. Fajnie. 38, 18, 26. Od razu mi napisz, po jakoś tam jak będziesz widział ten odcinek z numerem konta bankowego, chyba że chcesz, żebym dalej drapał na swoim kanale. Też tak może być, to daj oczywiście znać. Gratuluję. Wygrana jest twoja. 6, 31, no szkoda, że Iwonce tak nie wybrałem. 2, 12 i 28. Dobra, portfel nam daje 10 zł, czyli 20. Trójeczka nam daje 10 zł, 30 zł na tej zdrapce. No 50 trafić to graniczy z cudem. Dobra, FF zgadza się, masz 30 zł już, czyli praktycznie twoje zdrapki się zwróciły już. Dobra, fajnie. Teraz numerek 14, ekstra linie. Miałeś nosa do tej zdrapki. Popcorn, okulary. Okulary, okulary. Okulary. Dobra.
Popcorn i okulary. Popcornu chyba nie ma. Jak ja się cieszę, jak jest wygrana kość i kwiat. Jeszcze jak widz wygrywa na moim kanale. Kość, kwiat. Piotrek na tego samego maila się do mnie odezwij. Księżyc, sakwa. Mamy księżyc, jest sakwa. Jeszcze jak tutaj coś wpadnie, to będzie super. Sakwa. Księżyc, księżyc. Mamy. Dobra. Arbuz, leżak. Znowu pojedyncze symbole zostają już powoli. Leżak jest. Co ja tu drapię? Lodów nie było. Arbuz i leżak. Ach, tutaj tych lodów nie ma. Dobra. Nie dadzą lody. Dzwonek, podkowa. Dzwonek, podkowa, tylko żeby się teraz nie pogubić. Dzwonek, podkowa nie widzę w ogóle. Czapka i motyl. Czapka z motylem. Jest czapka. Dobra. Klapki, łódź. Słoneczko poproszę. Klapki i łódź. Dobra, nie widzę więcej. Biedronka, rolki. Nie dadzą chyba już lodów. Rolki, biedronka. Trzeba po prostu pamiętać w tych lodach, że tam są naddrapane. Tęcza, słoń. Tęcza, tęcza. Biedronka była. Ale fajnie, że już coś masz. Piotrek, parasol, serce. Ja się cieszę, że udało mi się coś wybrać. Gwiazda, krab. Gwiazda, krab. Gwiazda, krab. No, tych lodów raczej nie dadzą. Moneta, piłka. Piłka mamy, piłkę.
Ostatni diament rower. Diament rower. Diament i rower i chyba będzie niestety pusto. Szkoda. Szkoda. Pusto, pusto. Kontrolne no to potwierdzają, ale Piotrek, bardzo serdecznie gratuluję. Jeszcze raz czekam na maila z Twojej strony. 30 zł masz. Gratuluję serdecznie. Dla brunetki Iwonki oczywiście zostawcie ogromne serducha na pocieszenie. Bardzo mi szkoda Iwonka. Zapraszam serdecznie do niej na kanał zdrapkowy. Tam był rekord właśnie w ekstra liniach. Zapraszam i co? Zapraszam też na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.